Dzień dobry, witam Państwa w piątym odcinku serii o telefonach komórkowych. Dzisiaj przedstawiam Państwu piąty odcinek z serii. Firmą będzie Samsung. Korporacja jak najbardziej związana z elektroniką AGD, RTV i telefonami komórkowymi, teraz tak zwanymi smartfonami. Ja mam tutaj serię starszych telefonów. I tak, pierwszy to będzie model GTE 1200L w białym kolorze i w czarnym. Następnie będzie model taki już smartfonowy GT-I 8160. Następnie GTE S 5230G. Następnie będzie GTE 2550. Potem S, znaczy GTI S 5510. Następny jest S 5200. Potem C3050, SGH C140. Tu już taki SGH C450, SGH E250, SGH D900, SGH J700, SGH M110, SGH 760L, SGH X200, dwa modele SGH C100 i SGH D800.
Przedstawiają się one następująco. To są takie zwykłe, bez kamer, bez... Tu już jest taki z kamerą, no. Tu brak przodu i tyłu z baterią. Tu jest taki rozsuwaniec. Brak klapki tylnej. Tu jest taki też rozsuwany. O. Ojej, to tak idzie ciężko. Z klawiaturą boczną. O. Tu jest też jakiś taki odsuwany. Oj, te rozsuwańce to tak działają jak... O. Taki rozsuwany. Ten najsprawniejszy, bo to jest, można powiedzieć, w używaniu. Czy był. To są zwykłe takie bezklapkowe, bez otwierania, tylko na baterię. Tu jest taki też rozsuwany. Dużo dzisiaj tych telefonów. Tu kolejny odsuwany. Rozsuwany. O. Tak się prezentują rozsuwańce. Tu. Ten jest taki, można powiedzieć, uszczelniony, taki wodoodporny, taki na specjalne warunki. Tu jest też rozsuwany, a tu jest klapkowy, czyli otwierany. Te są tak samo nie rozsuwane, nie otwierane, tylko na baterię. No i tu jest taki otwierany. No seria jest pokaźna.
Dużo ich jest. 19 sztuk. No i dzisiejszy odcinek taki telefoniczny znowu. Także serdecznie zapraszam do oglądania moich filmów poprzednich, jak i przyszłych, jakie będą tego. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, kciuków w górę lub w dół. I co Państwo sądzą, jak się Państwu podoba taka seria, co macie do powiedzenia w tej sprawie, zapraszam. I proszę pamiętać, że u mnie zawsze coś nowego z tych starych właśnie rzeczy. Albo bardzo starych, albo takich no już ileś tam lat wstecz. Także dziękuję za uwagę, za wysłuchanie, za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych moich odcinkach.